Pod jednym z moich ostatnich filmów Syłam napisał, a w Carrefourze są podobne kwiatki za 20 zł, a ja kupiłem za 5, ale poszedłem do Carrefoura to zweryfikować, czy to faktycznie identyczne kwiatki, więc idę i odruchowo skręciłem do całkiem złej alejki tej z LEGO, ale szybko odnalazłem już tę właściwą, jedyną słuszną z podróbkami, alternatywami. Szukam kwiatków, czy je znajdę, no i chyba... Nie, są, spójrzcie, są i te kwiatki, co prawda 15, a nie 20 i już widzę, że troszkę się różnią, ale spójrzmy, tutaj mamy chociażby kwiatka najbardziej podobnego do tego, którego ja recenzowałem, ale widzę tu pewne różnice, ale chyba, kurczę, troszkę na minus. Jeżeli spojrzymy wszystkie, niby wygląda to legitnie, fajny zestaw, całkiem ciekawe te kwiatki, no szczególnie tutaj ten, no i kaktus oczywiście, kurczę, no w teorii wygląda to lepiej, ale jak jest w praktyce, no to jednak czy 15 zł odważę się wydać? No kurczę, kaktus kusi, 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 czy odważę się wydać 15 zł? Nie, drogo, wyszedłem.